Siemka wszystkim. Ten filmik nagrywam jako swego rodzaju troszkę komentarz, troszkę taką może chyba nawet przestrogę, no w związku z niestety wypadkiem, który miał miejsce ostatnio na Skrzycznem. No niestety tydzień temu, jak, jak, jak też, też, też informowałem, na, na Łomnicy miał miejsce śmiertelny wypadek Tomka Busłowskiego, natomiast piętnastego września, czyli w ubiegły piątek, mieliśmy kolejne bardzo niebezpieczne zdarzenie na wschodnim startowisku. Dokładnie mężczyzna, osiemdziesiąt jeden lat, podczas próby startu alpejką przy bardzo silnym, bardzo porywistym wietrze utracił panowanie nad swoim skrzydłem, znaczy tak w zasadzie nie ustał po prostu startu w mo-, w momencie, kiedy to skrzydło zaczęło mu się pompować, zaczęło mu się wynosić, unosić nad głowę. Stracił równowagę, upadł do przodu, zaczął być ciorany przez to skrzydło i no, na skutek bardzo silnego uderzenia zatrzymał, zatrzymało mu się krążenie, ustała mu akcja serca. Oczywiście zaczął być natychmiast reanimowany tam przez innych pilotów. Bardzo szybko, tam w przeciągu kilku, może kilkunastu minut na miejscu zjawił się GOPR, który tam oczywiście dalszą reanimację podjął. Po około bodajże dwudziestu minutach udało się przywrócić funkcje życiowe, w znaczeniu udało się przywrócić pracę serca, natomiast no, z powodu tego, z powodu tego okresu to no, nie jest, nie jest pewne, jakie dodatkowe no, konsekwencje, zwłaszcza dla mózgu, czy mózg po prostu podjął pracę, jakie to będzie miało dalsze, dalsze swoje reperkusje. A no niestety trzeba też to tak stwierdzić, że tego wypadku dało się w bardzo, w bardzo łatwy, w bardzo łatwy sposób uniknąć. Wystarczyło niestety, niestety, niestety nie startować. Tutaj zresztą mamy to, co tutaj jest przedstawione, to jest zrzut ekranu z odczytów ze stacji pogodowej na murku z tego dnia, z tego piątku. Wypadek miał miejsce gdzieś około godziny szesnastej. Tutaj widzimy średnią prędkość wiatru w granicach czterech do pięciu metrów na sekundę, porywy sześć, nawet siedem metrów na sekundę. Zresztą możemy sobie to też pokazać w drugi sposób.
Taki bardziej, powiedzmy, interaktywny, tak? Mamy tutaj Skrzyczne. E, tutaj na samym dole, jak sobie przewiniemy, jest historia pomiarów. Trzeba sobie wybrać piątek piętnastego. I nas interesuje, powiedzmy, okolica godziny tam piętnastej, szesnastej, siedemnastej, tak? Czyli mamy tutaj tak, cztery, no prawie pięć metrów w porywach do sześciu, pięć metrów w porywach do sześciu, cztery metry w porywach do siedmiu. No i tutaj mamy taki o siedemnastej dziesięć, taki strzał pięć metrów w porywach do prawie dziesięciu metrów na sekundę. To oczywiście są odczyty ze stacji na murku, czyli na tej stacji znajdującej się na szczycie, nie ze stacji na startowisku. Ja zaraz przejdę do tego, dlaczego akurat to. Jeżeli chodzi o samą siłę wiatru, bo no, generalnie paralotnia, typowa paralotnia ma prędkość postępową w granicach około dziesięciu metrów na sekundę, czyli trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę, trzydziestu czterech, trzydziestu ośmiu w zależności jeszcze jaka. Natomiast moim prywatnym zdaniem, oczywiście wiadomo, no to też w zależności od tego, jakie kto ma skrzydło, jak się ktoś czuje mocny, jaki ktoś ma jakiś tam powiedzmy stopień wyszkolenia i doświadczenie, tak naprawdę do, od czterech metrów na sekundę średniej prędkości wiatru już można powiedzieć, że jest mocno i trzeba się zastanowić, czy, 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 czy faktycznie to są, to są te warunki, w których, w których, w których, w których chcemy latać, a tak naprawdę moim przynajmniej zdaniem wszystko powyżej sześciu metrów na sekundę stałej prędkości, w sensie średniej prędkości wiatru, to już jest tak naprawdę za mocno. I przynajmniej ja z moim doświadczeniem raczej zdecydowanie bym już takich, czymś takim nie startował. No ja latam na skrzydle dolnym B, ja mam B G D Epic dwa, to jest skrzydło, ono ma bodajże gdzieś pięć kropka chyba dwa wydłużenia. Ja latam te trzydzieści kilka godzin rocznie, także moje doświadczenie nie jest jakoś tam mm, powiedzmy super duże. No latam powiedzmy dwanaście lat, no i przez te dwanaście lat się niestety na różne przykre i bardzo niebezpieczne obrazki też zdążyłem naoglądać. I chociażby przez pryzmat tego, no jakieś tam powiedzmy liche, bo liche, ale jednak swoje doświadczenie mam. Zresztą jakbyśmy się wrócili do tego posta na Facebooku, no tutaj oczywiście komentarze się pojawiły, no i mamy tutaj film, który został nagrany tego samego dnia, dosłownie kilkanaście, kilkadziesiąt minut przed wypadkiem. Żeby się go lepiej może oglądało, ja sobie go tu ściągnąłem na dysk i go sobie Możemy odtworzyć, tylko moment, ja tu muszę przesunąć na ten ekran. Dźwięku z samego filmu nie będzie słychać. Ja w ogóle nagrywam komentarz słuchawkami przez słuchawki po Bluetoothie. Dlatego no, ta jakość wokalu tutaj może być i pewnie będzie troszkę słaba, ale no, do naszych celów to w zupełności wystarczy. Także zobaczmy, co tutaj się dzieje. No, film trwa pół minuty, także całkiem, całkiem krótko, niedługi. No to jest komentarz oczywiście tam osób na starcie, ale to nie jest w tym momencie istotny, zresztą no to tam można sobie też przesłuchać w oryginalnym, w oryginalnym poście. Dobra, wróćmy się do początku i od, po kolei, co tutaj jest, co tutaj jest, widzimy nie tak. Tutaj od razu Grzesiek Przybylski zwrócił uwagę na to, że ten pilot, to jest bodajże jakaś uprząż chyba Carpofly, nie ma w ogóle, to nawet nie tyle, że nie ma podłączonej belki przyspieszacza, co w ogóle tej belki przyspieszacza nie ma wcale fizycznie, czy belki speeda, mówiąc po angielsku, o belkę speeda tu chodzi. E, powiem tak, no nie chcę tutaj wydawać, ferować wyroków w trybie zaocznym, natomiast moim skromnym zdaniem e, przy tej prędkości wiatru start bez speeda jest ewidentnym proszeniem się o naprawdę bardzo poważne kłopoty. E, I tutaj to zresztą nawet widać, puśćmy sobie to jeszcze raz, tak? No sam start bardzo fajny, spoko, w sensie bezpieczny przede wszystkim, pilota tutaj w żaden sposób nie wyciągnęło, natomiast zwróćmy uwagę, co się będzie dało, działo dalej. Tak tutaj go troszkę, no, przyhamował skrzydło, także go troszkę, prawda, wyrzuciło do góry z tego tytułu, że po prostu no, przyhamowane skrzydło, zamiana prędkości postępowej w prędkość wznoszenia. No i leci, tak? I w tej początkowej fazie lotów jeszcze ma jakąś tam powiedzmy prędkość postępową, no bo widzimy wyraźnie leci do tyłu, tak? Ale tutaj zaraz wyleci nad linię drzew, dostanie się, prawda, dostanie, dostaje się w zasięg noszenia żaglowego, wyrzuca go w tym momencie do góry i w zasadzie praktycznie stoi w miejscu. No trochę go tu puści do przodu, zaraz troszkę do przodu leci chwilkę, no ale tu zaraz pod koniec jakiś tam następny Prawda? No i znowu stoi w miejscu, tak? I film, na się w tym, i film nam się w tym momencie film nam się w tym momencie urywa. Teraz tak. Do czego zmierzam i o co właśnie chodzi w tym podkreślaniem tego, żeby... Dlaczego stacja na murku? Na razie, powiedzmy, skupmy się chwilkę na podstawowej teorii. Mam nadzieję, że też to jest coś, co większość pilotów na kursie, prawda, podstawowym sobie, znaczy o czym była uczona, o czym była informowana, natomiast coś takiego jak zwężka Venturiego. Jeżeli gaz, znaczy przyjmijmy powietrze, ale to się odnosi w zasadzie do każdego gazu, napotka na swoim przepływie jakieś tam, prawda, przewężenie, tutaj widać ta średnica jest mniejsza, no to nam w tym momencie zwiększa się prędkość przepływu, tak? Tutaj tak samo na tej rycinie też, no może tutaj jest nawet większa, lepiej widać, że nam się tutaj w tym momencie zwiększa prędkość przepływu. Notabene ja pamiętam jeszcze z czasów Politechniki Rzeszowskiej, tak właśnie działały tam y, tunele aerodynamiczne, to znaczy ja oczywiście studiowałem na Wydziale Elektrycznym, natomiast taki tunel do przepływów naddźwiękowych tak naprawdę samo to pole robocze miało właśnie przekrój około kilkudziesięciu, powiedzmy kilkunastu centymetrów i to w tym polu roboczym tak naprawdę ten przepływ miał prędkości, osiągał prędkości naddźwiękowe, a cały, powiedzmy, zamknięty obieg tego tunelu miał powiedzmy metr, półtora metra średnicy, w taki sposób po prostu się uzyskiwano te prędkości naddźwiękowe. Tak samo tutaj. Yy, mamy tutaj widok z Google Earth, znaczy tak samo, no, <laughs> nie mamy tutaj przepływów naddźwiękowych i, i, i prędkości Macha, natomiast yy, przekręćmy sobie tak widok, żeby właśnie patrzeć yy, od wschodu na zachód, czyli mamy tutaj nasze trzy cycki, yy, mamy Skalitę, mamy Niesłychany Groń, mamy Palenicę i tutaj mamy Małą Palenicę, tak? I tutaj mamy Skrzyczne. Tutaj jest nasze startowisko, natomiast sam szczyt Skrzycznego jest tu, tak? Skrzyczne ma około tamte tysiąc dwieście, to jest mamy tysiąc dwieście, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście tam powiedzmy pięćdziesiąt metrów. Natomiast nasz start, bo tutaj akurat wygodnie mamy tą ikonkę szlak niebieski, tutaj mamy też szlak niebieski, to jest około tysiąc sto osiemdziesiąt metrów, tak? Czyli mamy jakieś tam powiedzmy sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, może sto metrów różnicy wysokości. Natomiast o co chodzi z tą stacją na murku, tak? Chodzi o to, że tak naprawdę wiatr osiąga swoją maksymalną prędkość nawet nie tyle, że na samym szczycie, tutaj gdzie jest ta stacja, tylko tak naprawdę nie wiem, dwadzieścia, może trzydzieści metrów yy, nad tym szczytem, tak? To jest oczywiście nie podparte żadną teorią fizyczną, tylko moim jakimś tam powiedzmy doświadczeniem i intuicją, tak? Natomiast tak naprawdę, jeżeli by chcieć mierzyć prędkość wiatru na Skrzycznem w takich naprawdę bardzo skrajnych, najgorszych warunkach, to tak naprawdę powinniśmy tą prędkość wiatru sobie mierzyć na wieży Emitela, która się tam znajduje, ponieważ wieża Emitela, tutaj sobie na szybciutko postawmy jakieś tam street view z tego miejsca, bo tak naprawdę raz, że wieża Emitela znajduje się na faktycznym szczycie Skrzycznego, po drugie ona ma jakieś tam z tego co kojarzę właśnie, no niefartownie nam się ustawiło, natomiast ona ma, to jest maszt M S W, Emitel jest tam z tyłu, no ma te powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt metrów, czyli anemometr, czujnik wiatru umieszczony gdzieś tam na którymś tarasie faktycznie mierz-, mierzyłby tą prędkość wiatru w takich powiedzmy najbardziej skrajnych, najbardziej yy, nieprzyjaznych yy, warunkach. Ponieważ w czym rzecz? Nie, nie jest sztuką bezpiecznie wystartować, tylko jest sztuką bezpiecznie wykonać lot. I tutaj no, też były takie kiedyś dyskusje a propos właśnie stacji, że co jest bardziej potrzebne, czy jest bardziej potrzebna prędkość wiatru na starcie, czy jest potrzebna prędkość wiatru na szczycie. Moim prywatnym zdaniem oczywiście prędkość na starcie też jest, no warto ją znać i ja tutaj może nie neguję, natomiast z punktu widzenia bezpiecznego, możliwości bezpiecznego wykonania lotu powinniśmy się, powiedzmy, kierować najbardziej, najgorszym możliwym momentem. Zresztą wróćmy sobie tutaj jeszcze raz do tego filmu, tak? Pilot tutaj, no dopiero tak naprawdę zaczęło go trzymać, prawda, w miejscu, w mo-, ileś tam metrów dopiero nad gruntem, w momencie jak on się właśnie dostał w te takie strugi najmocniej wiejącego wiatru, tak? Co tu jeszcze można powiedzieć? Pierwsza rzecz, która myślę tutaj się troszkę rzuca w oczy, to jest samo to, jak wysoko na tym startowisku w tym momencie jest pilot. Oczywiście tutaj no, to ujęcie tej kamery jest takie troszkę z boku, tego nie widać, natomiast no sam fakt, no to skrzydło praktycznie no, jest oparte w zasadzie o tą tutaj wielką wantę. Tutaj też, czego może nie widać, ale tutaj też jest bardzo dużo różnych kamieni i to prawdopodobnie zderzenie z tymi kamieniami no, u ofiary spowodowało to, co spowodowało. No, chociażby z samego względu na własny sprzęt. No, jeżeli by tutaj się coś gorszego podziało, prawda, to mogłoby to skrzydło przejechać po tych kamieniach, mogłoby się zniszczyć. Już nie mówiąc, prawda, o samym pilocie, czego zresztą dowód mieliśmy tam w związku, w związku z tym wypadkiem. Jeżeli byśmy sobie popatrzyli na to jeszcze raz z tego widoku na Google Earth, Jeżeli pilot by zszedł, nie startował tutaj, bo tu zresztą nawet widać tą wantę, tylko jeżeli byśmy sobie zeszli tutaj, niżej, po prostu z całym skrzydłem rozłożyli się tutaj skrzydło, pilot jeszcze niżej tu. Co w tym zyskujemy? Przede wszystkim w tej sytuacji takiego mocnego wiatru, jak był w piątek, jeżeli już podejmujemy decyzję, że startujemy i sobie z tym poradzimy, to jeżeli jednak coś by poszło nie tak, stracilibyśmy równowagę, przewrócilibyśmy się, prawda, do przodu. Tam jest też nierówno, to się może zdarzyć, tak? Jest pochyły, mocny teren. To mamy jeszcze kilka sekund czasu na ogarnięcie się szybko, jakąś próbę zgaszenia tego, tego, tego skrzydła za, nie wiem, rząd D, rząd C, za cokolwiek, zanim nas wyciągnie do góry tutaj, wrzuci, albo wrzuci tutaj w te, prawda, chaszcze drzewka, które tutaj sobie rosną, albo co będzie jeszcze gorsze, wyciągnie nas do góry, w tym momencie nas po prostu poderwie pionowo do góry i zaczniemy po prostu niekontrolowany lot, co jest bardzo niebezpieczne, zwłaszcza jeżeli byśmy byli poskręcani w taśmach, jeżeli mielibyśmy na przykład linkę przełożoną przez górne poszycie skrzydła, przez stabilo, bo z tego typu krawata nie ma możliwości już nic z nim zrobić w powietrzu, bo jeżeli byśmy mieli krawat typu ojeju, dostałem klapę, mam za, tam, prawda, stabilo zawinięte, no to sobie pociągniemy za najbardziej skrajną tam y, linkę rzędu tam B czy A, powiedzmy, od tego stabila i to nam wyskoczy. Jeżeli mamy przewleczoną linkę nad skrzydłem, to nie ma już możliwości z tego, z tym nic zrobić, a jest to no bardzo poważna awaria, która no, może spowodować, prawda, bardzo poważne konsekwencje, tak? Jedno, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest sam fakt, że niżej tutaj, jeżeli się rozłożymy, to po prostu będzie nam słabiej wiało. Ten wiatr tak samo jak powiedzmy tutaj najsilniej wieje tak naprawdę powiedzmy na wysokości tamtego szczytu wieży Emitela, to taka sama zasada obowiązuje tutaj też, że najmocniej wieje nam tutaj na tym grzebieniu, na tej grani, a tutaj jeżeli sobie zejdziemy niżej, no to prawda, ten wiatr będzie na pewno dużo słabszy. Zresztą no, możecie sobie przypomnieć, jak dajmy na to sytuację odwrotne, gdzie tam wieje powiedzmy, nie wiem, pół metra, metr na sekundę, jest za słabo, prawda? Wszyscy się rozkładają, prawda, jak najwyżej, bo drzewa i tam pilot tam pyta kogoś tam, prawda, na, na górze, czy coś czuje, czy coś wieje, prawda? No bo będąc te parę metrów niżej, no już ten wiatr odczuwalny przez nas jest dużo, dużo słabszy. No oczywiście tutaj są te drzewa, które mogą wyglądać groźnie, natomiast jeżeli byśmy sobie zobaczyli jeszcze ten film, to tutaj pilot W zasadzie on, no w zasadzie nie, nie opada w ogóle. On tutaj powiedzmy, no leci lotem poziomym, prawda? Nie opada i tutaj zaraz, zaraz się, zaraz się znowu wznosi. Także też przy mocniejszym wietrze, no oczywiście to trzeba dać sobie pozór, ale, ale nie trzeba się aż tak bardzo tych drzew bać. Tutaj spokojnie postawimy skrzydło, można mając glajta powiedzmy nad głową nawet sobie zrobić kilka kroków do tyłu i wtedy w zasadzie no, nawet czasami się nie trzeba rozbiegiwać, tylko po prostu robimy dwa kroki i lecimy i spokojnie się tutaj z bardzo dużym zapasem wysokości nad te drzewa, nad tymi drzewami się przelatuje i się po prostu już potem kontynuuje lot. Natomiast jeżeli chodzi już o same jeszcze zagrożenia już podczas lotu, jeżeli się i dlaczego też trzeba zwracać uwagę, przy jakiej, przy jakiej sile wiatru się startuje. No jeżeli niestety okaże się, że tutaj, prawda, startujemy, lecimy sobie tu, tu nas wrzuca do góry, jesteśmy tutaj gdzieś dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści metrów nad, do góry, tylko nie jesteśmy w stanie lecieć w górę wiatru nic. To jak wygląda, jak wygląda tutaj otoczenie Skrzycznego, tak? Przede wszystkim, najsam wpierw, tutaj, żeby się dostać na przedpole, musimy sobie, ja sobie ten widok szybciutko, ojeju, dwadzieścia minut już gadam, obrócę. To ta odległość między startowiskiem, a tak sobie na oko zgrubnie zmierzmy, a tutaj powiedzmy pierwszymi jakimiś łąkami, czy w zasadzie nawet tutaj, na którymi jesteśmy w stanie wylądować, to to jest powiedzmy te trzy kilometry tutaj. I to jest dużo. Przy tej bardzo dużej, przy tej, przy tej dużej sile wiatru, gdzie zwróćmy jeszcze na to uwagę, że no te warunki, jeżeli chodzi o termikę, to tutaj są raczej takie przeciętne, nie liczyłbym na znalezienie jakichkolwiek noszeń, to naprawdę może nam tutaj braknąć, żeby pod wiatr dolecieć, tak? No jest to, i będzie, będzie to problem. Jeżeli zaś chodzi o sam Szczyrk i próbę lądowania na Kajmówce, to myślę każdy, kto no, mniej bądź bardziej regularnie, ale u nas na tym Skrzycznem jest, to wie, że tak, tu mamy Skrzyczne, tu mamy Klimczoka, tu mamy Szyndzielnię, tu jest Bieniawka, z której się też czasami startuje, tu jest Biła. I oczywiście, no, to nie jest tam wiatr dolinowy w takim, nazwijmy to, wysokogórskim, alpejskim znaczeniu, natomiast mimo wszystko, tu mamy dolinę, która się nam zresztą zaślepia, tutaj mamy Biały Krzyż, mamy, yy, yy, tak, mamy tutaj Biały Krzyż. I ten wiatr tutaj jest jeszcze, może być jeszcze silniejszy niż tu, prawda? Zresztą to nawet w słabsze dni czasami jest tak, że tak, tu się albo nie zabierzemy, albo nie chcemy lecieć, prawda, na przelot. No i tutaj lecimy sobie, prawda, lądujemy w końcu w Szczyrku, jesteśmy tam, nie wiem, dwieście metrów pod, zie- pod ziemią, o jaskiniach mi tylko w głowie, nad ziemią, przepraszam bardzo.
Yy, I nagle się okazuje, ojoj, nie jestem w stanie lecieć w górę wiatru, nie jestem w stanie lecieć pod wiatr, bo są jakieś tam, prawda, mocne, mocne szkwały od termiki, wali, turbulencja i ojeju, tragedia normalnie, koszmar, prawda? Także no, no tutaj może być problemem też to, że oczywiście, jeżeli sobie zbliżymy, yy, podjedźmy sobie jeszcze bliżej, no to kajmówkę mamy tutaj. Yy, tak, tu mamy kajmówkę, tu jest to takie pojedyncze, samotne drzewo i tutaj jak widać, no miejsce do lądowania nie jest dużo. Jeżeli tutaj już w takim ekstremalnym, powiedzmy, przypadku, ale nas powiedzmy wyrzuci tu nad te zabudowania i tutaj utkniemy, no to tu, tu, tu nigdzie nie ma nic, tu nigdzie nie ma nic do lądowania. W jeszcze gorszym przypadku, czyli całkowitego przewiania, no to sobie zobaczmy tutaj. Tutaj mamy Czyrną, tu mamy Solisko, tak? A tu mamy tam powiedzmy Biały Krzyż, Malinów i tak dalej. Tu Hala Jaworowa. W tym miejscu tu, no to już jedną rzeczą jest to, że w tym momencie będziemy całkowicie po zawietrznej, yy, po zawietrznej yy, na zachodnim zboczu, tak? Zresztą sobie możemy to nawet pokazać tutaj na taki, chyba będzie to nawet wygodniejsze. Tutaj w zasadzie bezpiecznego miejsca do lądowania, zwłaszcza w takich warunkach, przy takiej sile wiatru nie ma. Te łąki, które mamy tu, oczywiście to są jeszcze do tego druty, których tu nie do końca z góry dobrze widać. Mamy drzewa, prawda, mamy zabudowania, poza tym jesteśmy w zasadzie no, na zawietrznej, tak? No mówiąc tak troszkę brutalnie, jeżeli w tym miejscu nas jeszcze nie wyskłada i nie rzucimy tutaj paczką przy takich sile wiatru, przy takiej turbulencji, która się tu będzie ciągnęła, no to szansa na bezpieczne lądowanie jest no tutaj raczej, prawda, nikła, tak? Tutaj tak samo, tutaj mamy wszędzie wyciąg, tutaj jest gondola, tutaj jest, tutaj też są jakieś tam powiedzmy niskie jeszcze wyciągi, jest oczywiście, są jakieś jeszcze inne linie, o tutaj nawet widać, tak? Także tutaj miejsca do lądowania jest dużo mniej niż by się mogło wydawać, prawda, tylko tak patrząc na taki widok, prawda, satelitarny. Tutaj, powracając, no tutaj mamy co? Tutaj mamy Skrzyczne, Zbójnicką Kopę, Małe, Malinowską Skałę i tutaj mamy generalnie ten główny taki grzbiet Beskidu Śląskiego, który nam potem przechodzi tam w Magurkę Wiślańską, w Baranią Górę i tak dalej. Tutaj mamy Magurkę Radziechowską. Yy, Także tutaj też tego miejsca do lądowania nie ma nigdzie, tym bardziej go nie ma nigdzie tutaj, no bo jeżeli już by doszło do czegoś na przykład takiego jeszcze, że jest odchyłka z północy i nas zrzuci tu, no to tutaj sami widzicie, że no tutaj jest ta cała Dolina Zimnika, tutaj jest miejscowość Ostre, no i tu, tu nie. A tym bardziej, że no ten, ten, ten grzbiet tutaj też jest dosyć um, no ostry, tak to nazwijmy, i tutaj tej turbulencji za nim też należy się spodziewać bardzo silnej. Tutaj na przedpolu, jeszcze wróćmy sobie, mamy widok taki normalny z góry.
No mamy tutaj też no te tutaj łąki, prawda? Ale to jest już naprawdę takie turbo, turbo, turbo mocno awaryjne lądowisko. Ja tutaj nigdy nie lądowałem i też to jest to, dlaczego ja po prostu uczulam, tak ostrzegam trochę innych, żeby pilnować bardzo tego, żeby nie dać się przy pipceniu spłukać tutaj zbyt nisko, bo teraz tak. Tego tutaj może nie widać. Yy, przełączmy się może na widok taki terenu. Tylko trzeba będzie tak. Tu jest widać, ten teren jest tutaj bardzo nierówny. Ten teren jest tutaj pochyły. Tutaj są wysokie drzewa dookoła tego, prawda, ten. Tutaj sam rozmiar to jest sześćdziesiąt metrów. No po tej stronie może jest troszkę więcej, bo jest dwieście, ale mimo wszystko to jest bardzo małe. Poza tym jedna rzecz. No tutaj mamy, to jest palenica akurat, tak. Tutaj mamy palenicę. I w tym miejscu jesteśmy przy wschodnim silnym wietrze tak naprawdę na jej zawietrznej. I próba lądowania tutaj też może się niestety, no trzeba sobie tak troszkę powiedzieć, no skończyć po prostu wyskładaniem. Będziemy tutaj nisko nad ziemią, albo nas wyskłada rotor przy tej sile wiatru pięć sześć metrów, albo bezpośrednio tutaj od palenicy, czy powiedzmy od niesłychanego gronia, jeżeli by wiał taki północny wschód. No albo będąc już tutaj yy, nisko, yy, no rotor tutaj od tych drzew, od tego, co się tutaj znajduje. Dlatego tak jak podkreślam, już tutaj <laughs> prawie pół godziny jej gadam. Yy, Skrzyczne nie jest krawężnikiem, Skrzyczne nie jest klifem i, i, i tutaj trzeba dać sobie pozór na to, że te maksymalne prędkości wiatru, przy których to jest jeszcze bezpieczne, a przede wszystkim przyjemne. Znaczy ja też nie chcę, jeżeli ktoś lubi tak na, latać na żaglu, to oczywiście tutaj nic, nic ofensywnego, natomiast tak jak wspomniałem, moim prywatnym zdaniem do czterech metrów na sekundę wszystko spoko. Od czterech do sześciu metrów na sekundę średniej prędkości wiatru, zaznaczam, to już się trzeba, to już się trzeba zastanawiać, to trzeba sobie dać pozór na to, czy to jest w ogóle bezpieczne, czy to nie jest bezpieczne. A powyżej, a powyżej sześciu metrów na sekundę średniej prędkości wiatru, no to już moim zdaniem po prostu jest to niebezpieczne i należy zdecydowanie zaniechać dalszego lotu, ponieważ on się może po prostu skończyć tragicznie. Zresztą mówimy tutaj, tak jak tutaj na tym filmiku jeszcze, o warunkach raczej zdecydowanie no, mało termicznych albo w ogóle atermicznych. Trzeba sobie, zadajcie sobie pytanie, co by się tu działo, jeżeli by to był powiedzmy lipiec, sierpień, godzina, nie wiem, czternasta, trzynasta i do tej prędkości stałego tego wiatru gradientowego jeszcze by dopalała termika, co by się tu jeszcze mogło innego dziać. Także no cóż, no tyle samo startów do lądowań. Ojeju, spaliłem to. Tyle samo startów co lądowań. Bezpiecznych lotów, no i trzymajcie się.